Kukuryku! Kukuryku! Oh. Kolejny piękny dzień. Kochanie, wstawaj. O, co do pracy muszę iść. Dzisiaj masz przecież wolne. Sobota jest. Co ty taka szczęśliwa? Patrz na mój brzuch. Coraz większy i lepszy. Przecież już 8 miesięcy.
Akcja.
To ja idę spać. No dobrze. Za chwilę przyjdzie twoja siostra, moja siostra i jej dzieci. No, fajnie. No. Ja idę do naszego dziecka.
Akcja.
Proszę. Cześć, córeczko. Dzień dobry, mamo. Jak tam? Dobrze się spało? Tak, bardzo przytulnie, miło. Pomożesz mamusi sprzątać, bo wiesz, ciocie przyjeżdżają. To dzisiaj? A patrz, mama, co zrobiłam z wózkiem. O, jaki czysty. Ty naprawdę tak go pięknie umyłaś? No tak, to ja. No. A kto go kupił? No ja, ze swojego kieszonkowego. No bo w końcu dla siostry wszystko. Teraz pokaż brzuch. Już mam duży brzuch. I to bardzo, mamo. Dobra, to ja zaczynam sprzątać u siebie w pokoju. Let's go! Ding dong, ding dong. Przyjechali, w samą porę posprzątałam. Cześć! Cześć, siostra. Cześć, cześć. Cześć, malutka. Cześć, ciocia. Cześć, Anetka. To ja zaniosę może małą do pokoju Nataszy. Pobawią się razem. Okej. A ty siadaj do kuchni. Okej. O, cześć. Cześć. Co tam u ciebie? A wszystko dobrze. Aha, no to fajnie. Okej, już odłożyłam do Nataszy. No to jak tam u was w twoim tam, prawda, życiu? A dobrze mi się układa. Wiesz, poznałam nowego faceta. To ona mówi, nie ona. O, chyba ktoś dzwoni. No. Cześć, cześć. Cześć, Niunia. Ja zaprowadzę może Sylwię do Nataszy i Anetki. Dobra. No, chodź.
Restart.
Idziesz sobie do WZ-ka, Sylwia? Do WZ-ka? No piękna moja ty niuniusia, nunusia. No, pousypiaj ją, Natasza. Dobra.
Akcja. Przywitałeś się, braciszku, z siostrą? Tak. A może kawy, herbaty? Nie wiem. A właśnie, jak tam z twoją nogą? No wiesz co, po tym wypadku no trochę ta noga boli. Ja muszę mu codziennie robić masaż nogi, bo wiadomo, jak pies pogryzie, no to się nie dziwię. No to ja już muszę lecieć. Lecieć. Czemu ty tak mówisz? A parę na zęby i tak troszkę ciężko się mówi inaczej. Anetka! Mamo, mamo, już idę. To pa. Paniunia. Pa. Pa. No, nowe się przydadzą.
Start.
Okej, już są nałożone. Ja też muszę lecieć. Gdzie jest Sylwia? W wózku, no usnęła. Bez przyszedł. Będziesz dziecko budzić? No niestety, whatever. Dobra, a kiedy wyjeżdżasz do Anglii? Ja z mężem i Nataszą, wiesz, ona. I Nataszą Karolina, i Nataszą wyjeżdża. A właśnie. A co z twoją... A ty też z nami wyjeżdżasz i z Sylwią? To nie mogę wyjechać. Ja mam tyle pracy. Szkoda. No. Tak. Tak.
Mama!
Kochanie, jak się czujesz? Nie wiem, tak. Ała, moje skurcze brzucha tak bolą. Boli brzuch mnie okropnie. Ała. Au! Kochanie, nic ci nie jest? Kochanie. Kochanie, nie. Weź mi pogotowie. Mamo, co ci jest? Mamo, <laughs> mamusiu. Mamusiu, wszystko dobrze? Co się dzieje? Nie wiem, szybko dzwoń po karetkę. Nie, to ty dzwoń po karetkę, ja zostanę. Nie!
Start.
Ała! Szybciej, pośpieszcie się! Dobrze, proszę, tętno sprawdź ma. Dobrze, jest wysokie tętno. Brzuch, od kiedy... Od kiedy ma pani te skurcze? No teraz mi takie złapały. Szybciej! Ała! Nie?
Od baby.
No ała! Mój brzuch! Ała! Czemu nie mogliście zrobić? Ała! Ała!
Nie! Nie! Nie!
No i wycierają.
Nie!
Start.
Jaka ona jest piękna. Proszę zadzwonić po mojego męża, żeby przywiózł dla mamy ubranka.
Okej. Niech pani zaczeka.
Dobrze.
No tak, dzień dobry. No dobra, do widzenia.
No, już.
Już mamy, już.
No cześć.
Start.
Cześć kochanie, przyjechałam od razu wózkiem. Co się stało? Już urodziła. Patrz, jaka piękna. Jaka cudna. Mogę ją na ręce potem. Ubierzesz ją? Dobrze. Szyta już jesteś? Mm. Jaka śliczna.
Selfie. Tynk, tynk, tynk. 2. Ach, moja mała ma nowe ubranko. Dobra.
Stop, stop. Stop. Łuk. O, cześć kochanie, cześć. Dzisiaj do domku jedziemy. Wspaniale. A przywiozłeś mały jakiś kocyk do przykrycia? Pewnie, troszkę mały, no. Wiadomo. Jeszcze czapeczkę wezmę. Okej, jedziemy. Pomożesz mi, kochanie, wstać, bo strasznie źle się czuję. O. Znowu w domu. Popatrz, zrób tak blisko. Dobra, stop.
Koniec.